Personelem wprowadzić. Szanowni Państwo, w orszaku rektorskim za pocztem sztandarowym w składzie chorąży pan Krzysztof Czajkowski, w asyście pani Katarzyna Skonieczna, pani Beata Scencerek. Podążają goście zaproszeni przez Magnificencję Rektora i Senat Wyższej Szkoły Zarządzania Personelem. W składzie założyciel uczelni prezes Janusz Przepiórski, profesor doktor habilitowany Marian Kowalewski, prorektorzy, prorektor do spraw rozwoju uczelni Marek Przepiórski, prorektor do spraw studenckich Iwona Centka, prorektor do spraw nauczania na odległość Jarosław Gumienny, przedstawiciel nauczycieli akademickich doktor Leszek Zakrzewski, redaktor Andrzej Ziemski, przedstawiciele pracowników w osobie Krystyny Kruhlak, no i szanownego senatora, przewodniczącego samorządu Artura Kaliszuka. Dla formalności dodam tylko, że senatowi przewodniczy jego magnificencja rektor doktor Jan Waśkiewicz. Szanowni Państwo, do hymnu państwowego. Dziękuję Państwu i proszę o zajęcie miejsc. A o wystąpienie proszę rektora uczelni doktora Jana Waśkiewicza.
Wysoki Senacie, dostojni goście, nauczyciele akademiccy, drodzy studenci, Szanowni Państwo. Uroczystość, w której uczestniczycie dzisiaj, święto absolwentów, w tej oprawie ma miejsce po raz pierwszy w naszej uczelni i myślę, że nie po raz ostatni. Pragnę serdecznie wszystkich Państwa powitać. W szczególności witam na tej uroczystości naszych dostojnych gości. Witam pana inżyniera Janusza Przepiórskiego, założyciela Wyższej Szkoły Zarządzania Personelem. Witam pana doktora Henryka Borko, rektora Warszawskiej Wyższej Szkoły Ekonomicznej. Pana profesora Włodzimierza Nowackiego, dziekana Wydziału Zarządzania Warszawskiej Wyższej Szkoły Ekonomicznej. Witam panią Agnieszkę Chabowską-Lipkę, prodziekana Wydziału Zarządzania Warszawskiej Wyższej Szkoły Ekonomicznej. Witam na naszej uroczystości naszego byłego rektora, <clears throat> profesora Mariana Kowalewskiego. Witam prodziekan Wydziału Turystyki i Rekreacji, panią Joannę Kalecińską.
Turystyki i rekreacji.
Witam serdecznie rodziny, gości zaproszonych przez studentów kończących studia w naszej uczelni. Szczególne ciepłe powi- słowa powitania kieruję do studentów w tych pięknych strojach żaków. To wy jesteście głównymi bohaterami dzisiejszej uroczystości. To jest bowiem wasze święto. Pozwólcie, że na samym początku złożę wam serdeczne gratulacje w związku z pomyślnym zdaniem egzaminów dyplomowych, który był zwieńczeniem waszego kształcenia w naszej uczelni. Z całego serca gratuluję.
Święto studentów świętem uczelni. Dlatego dzisiejsze spotkanie przybrało tak uroczystą formę. Sztandar, scena, goście, społeczność akademicka. Jako prawie absolwenci jesteście już nie studentami, ale moimi, naszymi młodszymi koleżankami, kolegami. Czas spędzony w uczelni nie poszedł na marne. Dyplom, średnia ocena za studia cztery osiemdziesiąt osiem. Pani Agnieszka Mirgos-Wasiak.
Starostę grupy sto jedenaście. Pozwólcie Państwo, że będę się posługiwał starą nomenklaturą. E, panią Bożenę Mróz, starostę grupy sto czternaście. Panią Agnieszkę Mirgos-Wasiak, starostę grupy sto trzynaście. Last but not least, pana Artura Kaliszuka, starostę grupy sto dwanaście.
Super, dziękuję. Dziękuję ślicznie. Dziękuję.
Dziękuję wyróżnionym. Dziękuję magnificencji. Agnieszka Mirgos-Wasiak.
Jerzy Kilon. Joanna Markiewicz. Krystyna Grycel. Małgorzata Kalina. Michał Wawrzeńczyk. Martin Dal. Dorota Miodek. Artur Kaliszuk.
Drodzy Państwo, myślę, że teraz możecie klaskać.
Pysznie. Proszę Państwa, ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze na razie siadamy. Ale już nie...
Szanowny Panie Rektorze, drodzy wykładowcy, pracownicy uczelni, zaproszeni goście, koleżanki i koledzy. Jest to nasz ostatni dzień w murach tej szkoły. Szkoły, w której czuliśmy się potrzebni, ważni i doceniani. A u Was, drodzy wykładowcy, znajdowaliśmy życzliwość i zrozumienie. Minęło trzy lata, odkąd wstąpiliśmy w mury tej szkoły. W ciągu tych lat staliśmy się mądrzejsi, dojrzalsi i bogatsi o nowe doświadczenia. Jestem bardzo szczęśliwa, że mogłam być częścią tej uczelni, że mogłam zgłębiać w niej swoją wiedzę. Wiedzę przekazywaną przez wysoce wykwalifikowaną kadrę dydaktyczną. Dziękuję także Wam, koleżanki i koledzy, za każdą miło spędzoną chwilę oraz za zrozumienie i wsparcie w chwilach słabości. Myślę, że często będziemy powracać pamięcią do chwil spędzonych w tej uczelni. Każdy z nas zabierze ze sobą jej część. Część klimatu, tradycji i zasad. Dziś nasze serca przepełnia radość z otrzymania dyplomu. Ale i smutek. Smutek z powodu rozstania z tym, co stanowiło istotę naszego życia. Wysoki Senacie, Szanowny Panie Rektorze, drodzy wykładowcy, pracownicy uczelni. Dziękujemy za trud kształcenia, za przekazanie wartości niezbędnych w dalszym życiu, za opiekę i ciepło, jakiego doświadczyliśmy, za wsparcie i zrozumienie, a przede wszystkim za wyrozumiałość. Przepraszamy za wszystkie przykrości i zmartwienia, których przysporzyliśmy i zapewniamy, że uczynimy wszystko, by nie zawieść waszych oczekiwań. W tym tak uroczystym dla nas dniu nasze serca i myśli kierujemy ku tym, którzy wytrwale i cierpliwie prowadzili nas po labiryncie życia akademickiego. W podzięce za dar najpiękniejszy, za wiedzę i serce. Rektorowi, prorektorowi, wykładowcom, wszystkim pracownikom uczelni i naszym rodzinom. Bardzo dziękujemy. Po podziękowaniach nadszedł czas na pożegnanie władz uczelni, wykładowców, pracowników uczelni oraz młodszych koleżanki i kolegów.
Opuszczamy szkolne mury, ale wszystkie chwile spędzone tutaj będziemy chcieli ocalić od zapomnienia. Zabieramy ze sobą bagaż doświadczeń oraz wspomnień i wyruszamy w dalszą drogę. Teraz możemy powtórzyć słowa Winstona Churchilla. To nie jest koniec. To nawet nie jest początek końca. To koniec początku. Koleżanki i koledzy, jesteśmy absolwentami. Czas rzucić birety w górę!
I cheese! Trzy, cztery! Cheese!
Proszę Państwa, proszę jeszcze senatorów, nauczycieli akademickich, pracowników uczelni również tutaj o gdzieś tam się ścieśnienie do zdjęcia. I za chwilę będzie koniec. Zdjęcia. Panie Pawle, proszę zostać z boku, tylko podejść do zdjęcia.
A nie.
Pan Piotr i Mania też.
Pan, pan Piotr źle stoi, bo stoi bokiem. Panie Piotrze.
Teraz powinniśmy rzucić birety.
Kto by potem nie znalazł? Szanowni Państwo, korzystając z tego, że mam Was wszystkich pod ręką, e, pozwólcie Państwo, iż po wyprowadzeniu sztandaru w imieniu rektora e, Senatu uczelni zaproszę Państwa na lampkę szampana tu po prawej stronie na stołówce. Ale to, proszę Państwa, po opuszczeniu sali przez poczet sztandarowy. Dziękuję Państwu za naszą uroczystość. Dziękuję Państwu bardzo za udział w niej. Proszę Państwa o powstanie. Poczet Wyższej Szkoły Zarządzania Personelem wyprowadzić.